Czołem internecie. Z tej strony Bart i Bob.
Siema.
Witamy Was na kolejnym twórczym odcinku ze stajni dzieciaków na rzeczach.
Tak jest.
Dzisiaj bierzemy się za dzieciaki na miotłach i będziemy ku waszej uciesze i może nawet naszej tworzyć szkołę.
Tak jest.
Słuchaj, magii, magii, szkołę magii.
Magii. Szkołę magii.
Bo tak samo jak w dzieciakach na rowerach, jakby istotną częścią sesji i grania w dzieciaki na miotłach jest wspólne stworzenie. W, na, w dzieciakach na rowerach było to małe miasteczko, w dzieciakach na miotłach będzie to szkoła magii. No bo ponieważ jakby wszyscy wiemy, że dzieciaki na miotłach to jest takie twórcze przeniesienie Harry'ego Pottera do R P G w taki sposób, żeby nie powiedzieć Harry Potter.
Ale nie mówcie nikomu.
Więc to nie jest o Harrym Potterze w ogóle, ale wszyscy będą tutaj latać na miotłach.
Tak, założenie, założenie jest takie, że rzeczy dzieją się w szkole yy, magii, yy, więc, więc tak jakby no musimy ją stworzyć yy, najpierw, podobnie jak w Dzieciakach na rowerach, tworzymy ją wspólnymi siłami razem z mistrzem gry i resztą yy, graczy, odpowiadając na szereg pytań.
Tak. Magii. Tak. I słuchaj, ja mam na to pewien plan.
No.
Z racji tego, że w Harrym Potterze szkoły magii były związane z państwami, w jakim się znajdowały. Tak, Hogwart był w Wielkiej Brytanii, mieliśmy Durmstrang, Durmstrang w Rumunii, tak zdaje się. Poprawcie mnie, jeżeli się mylę.
Hubercik.
Yy, tak. I jeszcze była francuska szkoła pięknych panien.
Tak, tak, tak. No oni jak na ten turniej magiczny, tak?
Tak.
Yy, przyjechali, to tam...
Tak, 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 tak. Przy czarze ognia. Więc, no jak to może być, żeby Polska nie miała swojej szkoły magii?
Tak jest. Ale my jesteśmy lepsi niż cała reszta krajów, bo my mamy dwie szkoły magii w Polsce. Jedna to Królewska Szkoła Magii, tak?
Eee, no.
Znajdująca się pod Wawelem.
Okej. No tak, no jakby spoko.
No ale ona jest bardzo elitarna i nie każdy się tam może dostać.
Ale ta elitarność nie pasuje mi tak do końca. To jest taka mało swojska.
Ale co?
Ta elitarność, taka w sensie, wiesz, no jedna szkoła sobie może być taka elitarna O E, jak niektóre licea w naszym kraju, ale my sobie zróbmy coś ciekawszego.
No. Tak, tak, ja mówię, ja mówię, że są dwie. Jedna to jest ta Królewska O E, a my będziemy tworzyli tę drugą.
Dobrze, dobrze, będziemy tworzyć tę drugą.
Więc słuchaj, pierwsze pytanie, jakie znajduje się w podręczniku, to pytanie o nazwę szkoły. Eee, myśmy sobie przed chwilą e, dyskutowali. No i wyszło nam, że ta główna szkoła to się nazywa Królewska Szkoła Czarostwa na Wawelu.
Tak. Tak jest. Dokładnie tak.
Tak jest. Jednakże nasza szkoła <laughs> nazywa się zgoła inaczej.
Tak. Ale również znajduje się w Krakowie.
Tak, całkiem niedaleko Wawelu, bo to taka wieczorowa wersja. I nasza szkoła nazywa się Wieczorowa Szkoła Czarostwa i Bimbrownictwa Jubilat.
<laughs> Dokładnie tak.
Te dwie szkoły koegzystują obok siebie, przy czym do Królewskiej Szkoły Czarostwa na Wawelu idą dzieci z dobrych rodzin, pracuje najlepsza kadra, dyrektorem jest
Kazimierz Wielki?
Kazimierz Wielki, który jako duch po prostu zarządza tamtą szkołą.
Tak. Bo wiadomo, że jest najlepszym zarządcą w całej historii Polski. W końcu to on zastał Polskę drewnianą, a zostawił murowaną, więc
Myślę, że nie ma lepszego dyrektora Królewskiej
nie ma, nie ma.
Akademii Czarostwa. Natomiast nasza szkoła znajduje się w... No cóż, niedaleko Wawelu jest budynek Jubilatu.
Tak. Stąd też nazwa.
W ogóle to nie ma nic wspólnego z bimbrownictwem, yy, tylko po prostu znajduje się w budynku. Budynek jest niepozorny, to taki chyba trochę odnowiony późny Gierek.
Wiesz co to, mnie nie pytaj, ja się na tym nie znam. Ja jestem od bimbrownictwa w tej szkole. <laughs>
Na pewno jest z nami ktoś z Krakowa i będzie nam w stanie powiedzieć, w jakim stylu architektonicznym wybudowany jest Jubilat. Będziemy wiedzieć. Więc powiedz mi, kto jest dyrektorem naszej szkoły zatem?
Ja popatrzę na tego jubilata. No, no to jest taki, taki...
Wyś- wyświetlimy wam zdjęcie, jeżeli ktoś nie wie, jak macie ochotę, wygooglujcie sobie, ale może bardziej nie będzie leniwy, to wam wyświetli.
Jest nawet szlak modernizmu kropka p l, dom handlowy jubilat, czyli modernistyczny.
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 Okej.
Czy późny Gierek to, czy nie, to nie <laughs> wiem dalej, ale...
Mhm. Dobrze.
Tak.
To dyrektorem naszej szkoły. To może dyrektorem naszej szkoły będzie... Pff, Kuba Powsinoga.
Kuba Powsinoga albo e, na przykład
A widzisz taką, widzisz grę słów?
nie.
A widzisz, a widzisz. Bo kto jest takim znanym polskim ee, łowcą czarownic związany z bimbrownictwem oraz yy,
A. Szanowny, szanowny pan Wędrowycz, tak?
magią? Wędrowycz to? <laughs>
<laughs> No dobrze. Dyrektorem naszej szkoły jest w takim razie Kuba Powsinoga, tak? Jakub Powsinoga.
Tak. Jakub Powsinoga.
I najbardziej jest znany z tego, że jest, nigdy nie jest trzeźwy. I to musi być cud, że jeszcze nie zdarzył mu się żaden wypadek. I wszyscy po prostu twierdzą, że on jest takim dobrym czarodziejem, że udaje mu się dzięki jego ponadprzeciętnym umiejętnościom <laughs> nie zrobić niczego głupiego.
No słuchaj. Yy, najbardziej znany może być z faktu, że może, może pójdziemy jakąś klasyką, że kogoś pokonał albo nie dał się pokonać uzależnieniu.
<laughs> Najbardziej znany jest z tego, że żona go utrzymuje. <laughs> Na całkiem niezłym poziomie, żeby on mógł zarządzać szkołą. Bo z tego nie ma pieniędzy, jakby każdy wie.
<laughs> Do tego jest to dość stresujące zajęcie.
<laughs> No. <laughs>
Okej. Okej, okej, okej. Może być. Eee, jedną z najbardziej lubianych przez nas rozrywek jest magiczne połączenie.
No i pytanie, czy idziemy w stronę jednak ym, wieczorowej szkoły magii dla dorosłych, czy jednak tej specjalizacji bimbrownictwo?
Czemu nie obu?
No. Znaczy, póki co to moje myśli krążą wokół <laughs> kociołka Panoramixa. Jak mówimy o magicznych połączeniach czegoś i czegoś, ale yy,
Eee, to może naszą rozrywką jest magiczne połączenie wróżenia i bimbrownictwa.
jakby sobie ucięłaś.
Masz flaszkę?
No, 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 no.
No.
Chyba pomyśleliśmy o tym samym, no.
Osuszasz ją i doznajesz wizji.
No. <laughs> Ja myślałem, że masz dużą ilość alkoholu, który jest w jakiś sposób magiczny, ponieważ jest przygotowany przez
No, no na pewno, no.
Uczniów.
Tak.
I najpierw każdy musi przewidzieć.
I właśnie... Ale nie wiadomo, co oni zrobili <laughs> właśnie tam, bo to jest taka rosyjska ruletka, taka...
Tak, dokładnie. Tak, że trzeba, że trzeba przewidzieć, co się potem stanie i wszyscy walą banie i dopiero potem, wiesz, wychodzi, kto faktycznie miał dobre prze- przeczucia.
No. <laughs> Doskonale, to, to jest gra, w którą bym grał, powiem ci.
<laughs> Tak.
Czyli jedno z najbardziej lubianych przez nas rozrywek jest magiczne połączenie bimbrownictwa i alkoholu. I wróżbiarstwa.
Bimbrownictwa i wróżbiarstwa.
Wróżbiarstwa, wróżbiarstwa i bimbrownictwa, tak.
I, i bimbrownictwa. Tak jest.
To jest znana, znana gra, ona miała nieraz i nie dwa opłakane skutki i Departament Magiczny musiał tuszować różne latające przedmioty w okolicach Wawelu.
Tak, tak, tak. Dokładnie. Tak.
Może być, może być. Ważnym punktem charakterystycznym w naszej szkole jest...
Hmm. Punkt charakterystyczny w szkole. Hmm. Mówimy o budynku, w sensie, że miejscem charakterystycznym, czy...
No, chyba tak, chyba tak, chyba tak. No mamy budynek jubilatu, więc może coś charakterystycznego znajduje się na dachu? Albo w podziemiach?
<laughs> Wydaje mi się, że wejście do szkoły będzie yy... <laughs> przez kibel, że tam idziesz do jubilatu, do kibla i tam jest, wiesz, jak <laughs> przechodzisz do, do kabiny jednej, tak wchodzili do tego przecież, nie?
No.
Do magi- ma- Ministerstwa Magicznego, nie?
Tak, tak.
Że się spuszczali w, w tym.
No.
<laughs>
Może, może tak być. Yy...
Punktem charakterystycznym w szkole. Ja bym tą szkołę, wiesz, jak widział, że ta cała szkoła wygląda jak taka kanciapa woźnego. Wiesz co chodzi, że tam jakby w korytarzach są poustawiane jakieś rzeczy i nikt nie wie po co i dlaczego jeszcze nie są wyniesione.
Mhm.
Jakieś, wiesz, jak to jest jakieś biurko, które niby ktoś miał naprawić, ale go nikt nie naprawił, a wszystkie biurka w szkole, znaczy w klasie się, ilość biurek w klasie się zdarza, że tutaj, wiesz, nie wiem, wymieniali jakąś znowu rzecz, więc ją postawili na razie do wyniesienia na tym i ona tam już stoi od dwudziestu lat. Tak bym widział, że to, to jest taka zagracona komórka po prostu yy, woźnego, nie?
Mhm.
Że tutaj jakaś miotła leży, tu jakiś, wiesz, jak wiadro. Yy. Ja bym tak widział wieczorową szkołę yy, czarostwa i bimbrownictwa jubilat. Yy, więc pytanie, co w charakterystycznym punktem w szkole jest. Może to będzie na przykład punkt yy, no.
Wiem, wiem, wiem.
Na samym środku, i to jest olbrzymia tajemnica. Olbrzymia tajemnica i jakby nikt nie puścił pary z ust, bo wiesz po prostu, że nie możesz puścić tej pary z ust.
No. No.
Posłuchaj. Kiedyś pomnik Smoka Wawelskiego wyglądał zupełnie inaczej. <laughs> Ale z wieczorówki go pierdolnęli. I postawili w szkole po prostu.
No, no, no.
Więc tam musieli zastąpić teraz za taki, wiesz, nie mieli, to jest taki brzydki po ten, ten smok wawelski.
No. No, no.
A ten ładny to jest, jest u nas.
No, jest u nas. <laughs> Dobrze. <laughs> Jak to się mówi, jak, jak pierwszaki przychodzą do, do szkoły, pasowanie, no pasowanie, ślubowanie, ale y, jest taka impreza, że oni chodzą po mieście i robią jakieś tam happeningi różne i tak dalej, i tak dalej.
Pasowanie? Do pierwszaka? Ślubowanie, no. Tak.
To się jakoś nazywało, tylko nie pamiętam jak.
Ale w, podstaw- w podstawówce?
Nie, nie, nie w podstawówce.
Bo to...
To jest wieczorowe liceum dla dorosłych.
Znaczy, no to, no to na studiach to są juwenalia, nie? Były takie tam.
Ju, ale no, nie, juwenalia to jest na zakończenie roku szkolnego.
No.
No dobra, nieważne, palicho, ale wiem, że jakoś tak się nazywa, że to miało swoją nazwę i właśnie podczas takich yy, happeningów, które miały się dziać yy, na mieście, to oni właśnie najpierw zagrali w yy, Bimbro Wróżenie.
No. <laughs> A potem jakiś smokan.
<laughs> A jak się obudzili, to mieli smoka w tym. I... I dyrektorem szkoły może być jeden, jeden z gości, który to zrobił.
Najgorsze jest to, że ten...
Ten jeden, co się nie zapił z tej, wiesz, z tej ekipy tych pierwszaków, które tam ileś tam dziesięć lat temu, wiesz, do tej szkoły.
No. I najgorszy jest ten, że ten smok to się od czasu do czasu rusza, pozycję zmienia, nie?
<laughs> Tak, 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 tak.
I jakby wszyscy zastanawiają się, że zobaczymy, Stefan to jebnie, nie? <laughs> Nikt nie wie kiedy.
Tak.
Ale póki co nikt się nie chce przyznać Królewskiej Szkole Czarostwa, że oni to mają i kiedyś może dojść do tragedii.
Nie, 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 nie. <laughs> No, nigdy nie wiadomo kiedy. Ten może być jeszcze na przykład tak, że yy, oni tego smoka, żeby ten smok też się nie uwolnił, że oni go wiecznie najebanego trzymają, że tam po prostu jest, wiesz, woźny przychodzi co godzinę i mu wlewa, ja i mu wlewa do gardła, wiesz, jak te zlewki po, yy, co tam <laughs> wydestylowali uczniowie, nie?
Z wiadrem. Taki Johnny Walker, tak? Mel, melt tych, tak?
<laughs> Tak, miks wszystkich tych, nie?
Może być, może być. Aha, dobra. Do najbardziej niezwykłych lekcji, jakie odbywają się w naszej szkole, zalicza się...
Hmm.
Yy, a może yy, jak ciulać na wacie?
Akcyza, wiesz, jak, jak, na, jak na akcyzie na Bimę.
No, tak jak ciulać, ciulać na akcyzie.
<laughs> Jak to się dać na akcyzie? I yy, przemyt spirytusu z Czech. <laughs> Yy,
To może nie niezwykła lekcja całkiem, to wydaje mi się, że...
tak, <laughs> tak, wydaje mi się, że tak. Tylko kto ją prowadzi? W sensie yy, to musiałby być jakiś taki gość, który jest na przykład takim właścicielem Polmosa na przykład. Wiesz, o co chodzi? I on <laughs> przychodzi na yy, specjalne yy, te... Yy, dlatego tam, nie wiem jak teraz, ale no kiedyś Polmos był <laughs> jakby największym producentem wody w Polsce. Yy, I on przychodzi, żeby dzielić się swoją <laughs> wiedzą z młodymi adeptami.
Tak, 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 bo on jest, bo on jest absolwentem naszej szkoły.
<laughs> To jest y, y, bardzo dobry kumpel dyrektora i to jest jeden z też tej paczki, co zajebali smoka.
No, dokładnie, to jest tam, wiesz, tam grupa właśnie, wiesz, tam... Ci, ci pierwsi to trochę jak, wiesz, reżyserzy Hollywoodu, no nie, którzy tam, wiesz, wszyscy siedzieli.
Ja wiem, jaka może być geneza tej szkoły.
No.
Że y, ta ekipa, o której mówimy, dyrektor, tam, <laughs> dyrektor Polmosa i tak dalej, i tak dalej, to oni na początku byli w normalnej szkole magicznej.
No.
Wiesz, o co chodzi? Na pierwszym roku.
No.
No i jak tam właśnie, wiesz, tak jakby te wszystkie zajęcia, które tutaj teraz są prowadzone, to są gry, w które oni grali w tamtej szkole, ale zostali usunięci. I jak zostali usunięci, to właśnie byli tak sfrustrowani, że zajebali im smoka i nagle obudzili się tak jakby z tym smokiem w podziemiach, nie wiadomo gdzie, jak się potem okazało, jubilatu i stwierdzili, ja taki wał, wiesz, o co chodzi, nie potrzebujemy waszej yy, wielkiej, jak to było, yy,
Królewskiej Szkoły Czarostwa.
królewskiej szkoły czarostwa, założymy swoją. <laughs> I, I tak wiesz, o co chodzi, właśnie <laughs> własnymi siłami tam.
A że byli ludźmi przedsiębiorczymi, to jakoś się to spina do tej pory.
Tak. Tak, dokładnie.
Bardzo, bardzo, bardzo mi się podoba. Bardzo mi się spodoba. No i na zakończeniu tworzenia każda z graczek bądź graczy odpowia- opowiada jeden fragment historii szkoły, który jest prawdą lub powszechnie znaną pogłoską. Myślę, że myślę, że właśnie jest od, od, odhaczone.
No to już właśnie odhaczone.
Eee... Coś jeszcze wymyślimy sobie do tego? Hmm.
To <laughs> znaczy, wydaje mi się, że tak jakby to mogłaby być bardzo ciekawa gra, bo tak jakby zakładamy już, że jednak gramy yy, starszymi.
Tak, no bo żeby was tytuł nie zmylił, ja to mówiłem wielokrotnie, w dzieciakach na rowerach i na miotłach wcale nie musimy grać dzieciakami, bo mogą być to być dzieciaki, nastolatki bądź dorośli, więc w naszym settingu raczej mamy, idziemy w kierunku dorosłych.
Yy, ja mi się wydaje, tak, idziemy raczej w kierunku dorosłych, którzy jednak, znaczy ja bym, ja bym dalej wykorzystał archetypy dzieciaków, bo to są tacy dorośli, którzy właśnie, wiesz, trochę nie potrafili sobie <laughs> znaleźć miejsca w życiu, więc postanowili spróbować swojej szkoły, swojej si- swoich sił w, w jubilacie.
O, takie, no tak jakby w, tak, w teorii, a jeżeli chodzi o archetypy, to podręcznik pokazuje nam, które grupy wiekowe mogą grać którymi archetypami. Na pewno byśmy znaleźli coś dla siebie. Może jeszcze jakaś pogłoska jedna, co mogłoby być ciekawego w naszej szkole.
Mm, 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 mm.
Może aspirujemy do współudziału następnych Igrzysk Olimpijskich?
<laughs> Nie no, właśnie. Hmm. Bo to by musiało się tak by w sensie... Yy...
Wiem!
No.
Plotka głosi, że ostatnio szkoła kiepsko wszędzie i podobno, i po prostu yy, ludzie trzęsą gaciami, że podobno Kazimierz Wielki ma przyjść objąć <laughs> jakiś tam rektorat.
Ale właśnie, no nie, bo słuchaj, bo to pytanie jest, czy yy, ta główna szkoła wie o istnieniu naszej szkoły, bo skoro myśmy im zajebali smoka, wiesz co, mi się wydaje, że my jesteśmy tacy...
Myślę, że wie, ale że jesteśmy takim puchem marnym, to po prostu nie zwracają na nas uwagi. Widzą taki, wiesz, po prostu plebs i motłoch gdzieś tam się plątający.
No.
Dobra, niech sobie będą, póki przestrzegają zasad, to...
Może być tak jakby w nawiązaniu tego yy, wszyscy uczniowie ze szkoły dostali zadanie, yy, że muszą wymyśleć, jak skitrać smoka, tak żeby <laughs> się nie, nie zorientowali, wizytacja, żeby się nie zorientowała, wiesz, z y, kuratorium, nie? I on tak, wiesz, taka, taką wielką płachtą, balonem takim jest przykryty i on tam, wiesz, jak chrapie na przykład, nie?
O, dokładnie! Do, dokładnie, dokładnie, dokładnie. Plotka głosi, że ma być kontrola.
No.
<laughs> I trzeba coś ogarnąć z tym smokiem, nie? Dobrze, drogie dzieci. Jeżeli...
Ja to, ja to chcę zagrać. Musimy przedstawić koncept reszcie chłopaków i
Dobrze, jeżeli...
musimy to zagrać kiedyś.
Jeżeli chcielibyście zagrać w wieczorowej szkole
Czarostwa i bimbrownictwa jubilat.
czarostwa i bimbrownictwa, bądźcie naszymi gośćmi, powiedzcie nam, jak poszło, a kto wie, może w przypływie ułańskiej fantazji sami coś zagramy i nagramy.
Nie wiem, czy nagramy, ale ja bym chciał w to zagrać w to na, na pewno. Wydaje mi się, że yy, chciałbym wiedzieć, jakie wyzwania czekają przed yy, uczniami <laughs> tej szkoły.
Liczne, wydaje mi się.
<laughs> Wydaje mi się, że tak.
Liczne, liczne, liczne. To chyba tyle. Dawajcie nam znać o waszych szkołach, ale szczególnie czy zagraliście, czy odwiedziliście kiedykolwiek naszą szkołę. Będzie nam bardzo miło.
Tak jest. Tym razem trochę bardziej yy, na luzie, na śmiesznie, na poważnie, ale yy, to jest wpisane też w, yy, w samą grę. Tam jasno na początku yy, pytają też, żebyście określili, jaki styl rozgrywki by was interesował. My postawiliśmy teraz mocno na humor yy, i <laughs> tak wydaje mi się, że ten koncept jest dla mnie trochę bardziej porywający niż nasz Firewood w Tennessee.
Zupełnie inna zabawa.
Tak jest.
Dzięki i trzymajcie się serdecznie.
Do zobaczenia, cześć.